Bardzo trudno jest samemu y, ułożyć sobie dietę w bardzo zwyczajnej sytuacji. Kiedy na przykład y, jesteśmy, kiedy chcemy się odchudzać, kiedy chcemy y, na przykład przytyć, wtedy jest bardzo trudno ułożyć dietę. Proszę sobie wyobrazić, jaką, z jaką dużą trudnością wiąże się ułożenie diety w przypadku zrastania kości po złamaniu. W końcu to jest bardzo nieco-, niecodzienna sytuacja, taka, która wymaga bardzo dużej ilości składników pokarmowych, bo nie tylko wapnia, fosforu i magnezu, ale także całej masy składników, które wspomagają proces, a więc uczestniczą w przyswajaniu wapnia, zwiększają to przyswajanie, uczestniczą w całym procesie wytwarzania kolagenu, wytwarzania i regeneracji tkanki nerwowej i tkanki mięśniowej. To jest cała ogromna masa substancji, o których nawet, o których istnieniu nawet nie mamy pojęcia. W związku z tym, jeśli ktoś, jeśli komuś jest bardzo trudno ułożyć dietę dla siebie codziennie, cóż może powiedzieć o układaniu diety w przypadku złamań? Najlepszym wyjściem w takiej sytuacji jest właśnie sięgnięcie po suplement. Taki suplement, który zapewnia absolutnie wszystko, co jest konieczne do wzrostu i regeneracji kości. Suplementy stosowane przy regeneracji kości po złamaniach to prawdziwa skarbnica wszystkich składników, które są niezbędne do tego procesu. Tych wszystkich składników niestety nie znajdziemy w naszej codziennej diecie. Nie znajdziemy ich w naszym warzywniaku, nie znajdziemy ich w pobliskim sklepie osiedlowym. Bardzo często zdarza się tak, że y, y, układając y, swoją dietę, zastanawiamy się, co możemy zrobić, żeby przyspieszyć proces regeneracji kości. Zazwyczaj sięgamy po twarożki, galaretki, ale to naprawdę jest kropla w morzu potrzeb w stosunku do tego, co powinniśmy dostarczyć organizmowi, żeby te kości zrastały się szybciej. W takim przypadku suplement dostarczy nam tak, takich składników, które to umożliwiają, a są to bardzo często egzotyczne składniki, jak na przykład kudzu, azjatycka roślina, która usprawnia proces y, kostnienia, a jednocześnie tę akurat roślinę możemy znaleźć w sklepach ze zdrową żywnością. Dostarcza ona sporo skrobi, Jest dobra dla cukrzyków, a także dobra dla tych, którzy mają problem na przykład z przerwaniem palenia papierosów, ale jak się okazuje, warto ją także dodawać do potraw, y, także wtedy, gdy mamy na przykład złamaną kość. Ale też suplementy to także inne składniki, jak na przykład cissus, jak kozieradka. Zatem ktoś powie, może dobre są przyprawy. Owszem, są dobre, ale czy wszystkie jesteśmy w stanie y, używać w naszej kuchni w takiej ilości, by przyspieszyć proces regeneracji kości? W tym przypadku najlepszą pomocą jest suplement, który właśnie te substancje zawiera.